Na lewo też.
Tak, jest na lewo, na lewo, wyschylił mi nawet. Śpi.
Pięknie. Jeszcze jeden.
Jest jeden, na, jest na dwadzieścia, na dwadzieścia za czerwonym. Za czerwonym jest, meduje się. Z lewej strony wychylał.
Serio? Dobra, nieważne.
Tak.
Nie, jak mnie piknął.
Widziałem.
Przy bazie mamy typa.
Śpi.
Pięknie, to dobra, tutaj jest auto.
Nie, nie, nie śpi. Śpi.
Pięknie. Koledzy nasi coś.
Kurwa, kontra jeszcze jedna jest. Już przyleciał. Kurwa. Śpi. Nie wiem, czy we dwójkę przylecieli, czy w jeden. Mam dwie helki. Śpi. Czterech zajebałem. Albo sześciu.
Kurwa, kałasznikowe, kurwy. Kampią nas. Będą, będą nas rajdować.
Nie pierdol, mam chyba tu z sześć kałachów, no.